Witam serdecznie gorąco. Z tej strony Łukasz z kanału TV Unboxing. Dzisiaj przyszła do mnie kolejna tajemnicza paczuszka. Tym razem jest to paczuszka od pewnego widza o imieniu Robert. Kim jest Robert? Mogę tylko tyle powiedzieć, że jest to kolega i dobry znajomy Kamila. Tak, tego samego Kamila, który mi przysłał paczkę z konsolą Nintendo Wii U. Jak doszło do tego, że ja tą paczkę od tego Roberta otrzymałem i że mi ją wysłał z dobrego serca? Już wam mówię. Dostałem 3 listopada, tak, 3 listopada, już po dniach Wszystkich Świętych i zaduszkach, taką wiadomość od Kamila na Discordzie. Posłuchajcie. Słuchaj, Łukasz, jaka sytuacja? Mój kolega Robert przyjechał z Niemiec do Polski na Wszystkich Świętych i jeszcze w poprzednim tygodniu opowiadałem mu o sytuacji z Waldym. Jak się jego pies podszywał pode mnie. Jak wysłałem paczkę i ogólnie jaki smród robi. Mój kolega, jak wszystko usłyszał, to chwilę pomyślał i powiedział, że w takim razie on też ci wyśle paczkę. I to taką, żeby Sraldiemu w pięty poszło. Tylko ja mu mówię, że nie mogę mu dać twojego adresu bez zgody, to on na to, że po prostu da mi tą paczkę, żeby wysłał samemu na jego dane, to odda mi potem kasę. Minęło kilka dni i Robert dał mi dziś paczkę do wysłania dla ciebie.
I już to zrobiłem. Po prostu Kamil opowiedział o sytuacji, jak pewien piesek Waldiego o niku Ucho Miodne bezczelnie, ale to bezczelnie się podszył pod Kamila, mówiąc to bezczelnie jeszcze pod moim filmikiem, gdzie pokazywałem, co dostałem od Kamila, że dostałem tą konsolę, gry, te dwie figurki do konsoli i tak dalej, i tak dalej. A Ucho Miodne mi napisał mi w komentarzach, że to on mi wysłał. Że to on mi wysłał. I bezczelnie kłamiąc. I jak Kamil to wszystko opowiedział Robertowi, to Robert postanowił mi też z dobroci mi tajemniczą paczuszkę wysłać. O tę wielką tajemniczą paczuszkę. Ja nie wiem, co się znajduje w tej paczce. I Kamil też nie wie, co się znajduje w tej paczce. Więc wszystko zobaczymy w tym filmiku. Ale Robert zagwarantował mi, że w tej paczce będzie coś, że Waldiemu pójdzie w pięty. Że Waldiemu normalnie pójdzie w pięty. A co to takiego? Już się teraz dowiecie. Więc zapraszam na rozpakowywanie. Do mojego rozpakowywania zapożyczyłem sobie dwa narzędzia. Nożyczki i nóż. Bo mogą czasami nożyczki się przydać. Ale do rozcinania pudła użyję noża. Takiego małego noża kuchennego. Sam jestem ciekaw, co się w tej paczce znajduje. Sam jestem ciekaw. I tak samo Kamil jest ciekawy, co ten jego kolega mi wysłał. Więc rozcinamy to pudło. Kurczę, trudno się tam dostać. Lepiej użyję nożyczek.
Teraz lekko rozetniemy to nożem. Teraz nożyczkami. Dobra. Pudło rozcięte. Zobaczymy, co jest w środku. A w środku mamy takie niespodzianki. Jakaś informacja. Kabel USB-C do podłączenia konsoli do PC. O cholera. Nie! Co mamy dalej? Co mamy dalej? Na pendrive instrukcja, jak zgrywać gry. Co mamy dalej? Jakiś kabel USB. USB duże i na duże i małe, czyli jedna końcówka jest USB duża, a druga mała. A to jest zaś futerał. Duży czarny futerał. A co mamy w środku futerału? W środku futerału mamy tak. Jakieś szkiełko na coś, na jakiś ekran. No, szkło ochronne na ekran. Szkło ochronne na ekran.
Co mamy dalej? Pendrive. Chyba to jest ten pendrive z tą instrukcją, jak zgrywać gry. Co mamy dalej? Jakiś adapter z logiem Switcha? Czy on mi na pewno... Czyżby on mi przesłał Nintendo Switch? No, na to wskazuje. Zobaczcie. Jakiś adapterek do czegoś z logiem Switcha. Co mamy dalej? Jakiś kabel. Kolejny USB. Jakieś czerwone, nie wiadomo co. Nie wiadomo co. Kartkę jakąś otrzymałem, której nie mam pod żadnym pozorem pokazywać na kamerce, bo to jest tylko dla mojej informacji. Co jeszcze? Jakieś pudełko. A w tym pudełku jakieś części. No i kolejna kartka. Konsola bez gry, ale za to przerobiona. Ciekawa jaka to konsola. Ale ja się kurna domyślam co. O kurwa. Domyślam co.
Pamiętacie, jak dostałem od Kamila Nintendo Wii U? A co jest jeszcze wyżej od Wii U? Jaka ci jest moda na konsolę Nintendo? Tak! Proszę bardzo. Dostałem Nintendo Switch. Nintendo Switch. Kurwa. Najnowsza konsola firmy od wielkiego N. Wow! Jeszcze zobaczymy, co tu jeszcze jest. Tutaj już nic nie ma. Kurna, Switch. No kto by pomyślał? Już wreszcie będę mógł wywalić te cholerne emulatory do Wii U i Switcha. Kurna. No nie no, Robert. Dzięki ci, człowieku. No kurna, dzięki. No kurna, taki sprzęt. Nie dość, że dostałem od Kamila Wii U, a to od Roberta Switcha. Wow! Co z tego, że sobie rękę skaleczyłem? Ale było warto. Zajrzymy do środka. Tylko jak się tam dostać? O! Poszło łatwo. I co się znajduje w pudełku? Dobra, najpierw pokażę wam pudełko. Tak delikatnie. Tak wygląda przód pudełka. Tył. Bok. Drugi bok. I drugi. I co mamy? Samą konsolę Switch.
Sorry, muszę jedną ręką, bo drugą mam zranioną. Sama konsola Switch. Ciekawe, czy działa. Kurna, działa! Joy-Cony. Zasilacz. Raczej to jest chyba ładowarka niż zasilacz. Kabel HDMI. Stacja dokująca do Switcha, że po włożeniu konsoli obraz z konsoli prześle się na telewizor. A to chyba na to wsuwa się te Joy-Cony się wsuwa. Jak mi pamięć nie myli. A to jest fajny patencik. Po włożeniu tutaj dwóch Joy-Conów zamieniamy go w klasycznego pada. No i tyle. Jeśli chodzi o tą tajemniczą paczuszkę od Roberta. No Robert.
No kurczę, człowieku, nie wiem, co ci powiedzieć mam. Dziękuję, to jest chyba kurna słowo za mało dla ciebie. No Kamil, masz normalnie zajebistego kumpla, tyle ci powiem. Kurna, Switcha dostać? To jakby kurna wygrać milion w totolotka. Co ja mówię milion, miliarda w totolotka. Jeszcze jak licząc na stare złotówki. Dzięki ci, Robert. A teraz do Waldiego. Ostatni raz już. No i co, Waldi? Czy ktoś ci przesyła ci takie wartościowe przedmioty? Warte kilkadziesiąt tysięcy złotych? Czy ktoś ci je przesyła? Nie, nikt ci nie przesyła. A jeszcze ktoś z twoich durnych widzów się zakładał, że jak ty mnie pokonasz, to ci prześlę ci piwo. Piwo? Piwo ty porównujesz z konsolami Switch i Wii U? Piwo to możesz sobie stawiać razem z tymi swoimi menelami tam spod żabki. A nie piwo porównywać ze Switchem i z Wii U. Chłopie, nie rozśmiesza się z takimi gadkami, szmatkami. A Robertowi to ja dziękuję. Dziękuję z całego serca. No kurczę, taki prezent. No kurna, wow! No jestem najszczęśliwszym youtuberem, no normalnie na całej polskiej scenie YouTube. Naprawdę, dzięki. A teraz się z wami żegnam. Było mi niezmiernie miło. A z tej radości skaleczyłem sobie rękę podczas rozpakowywania. Ale to nic, że sobie ją skaleczyłem. Było warto ją skaleczyć. Było warto. Trudno. Nawet youtuberzy podczas unboxingów muszą ponosić jakieś straty. I rany mieć. To nic. Takie skaleczenie to się do wesela zagoi. A teraz z wami się żegnam. Było mi niezmiernie miło. Robertowi jeszcze raz dziękuję. Dziękuję z całego serca. Trzymajcie się wszyscy ciepło. Na razie. Do następnego razu. Do kolejnego streamu na TV Unboxingu.
Siedzi sobie Waldi i nadaje streama. Jednak dzisiaj zrzednie trochę jego mina. Armia Super Games TV rozpoczyna polowanie. Pora na Waldiego i widzów jego konkretne wyjaśnianie. Nie wiesz, z kim zadarłeś, nie wiesz, jaką moc ma Łukasz. Sapiesz do Super Games TV, chyba kurwo guza szukasz. Zarzucasz Łukaszowi rzekomą dużą masę, a sam jesteś szpetnym, tłustym i biednym kutasem. 33 ma lata, a w żabce zapierdała. Co za życiowa porażka, po prostu mnie to rozwala. Niby coś programujesz, haha, co ty kurwa gadasz. Prawda taka za wojaka menel parówę ci wkłada. Wałdy, sraudy, chuja, warty. Jego wyświetlenia to są jakieś kurwa żarty. Wałdy, sraudy, chuja, warty. Jeszcze raz podskoczysz, a będziesz kurwo martwy. Właśnie tak, skurwysynu. To jeszcze nie koniec. Oglądam se jego streama i co chwilę zacina. Lecz wybaczcie Śraldiemu, no bo to nie jego wina, że menelom spod żabki podał hasło na internet. Teraz przeciążone łącze wciąż wykrzywia jego gębę. Twoje przydupasy to jest jakieś dno totalne. Z dla upośledzonych klasy zera intelektualne. Jeden przyjebany gimbus z mema daje argumenty. Drugi z gadką po wylewie z IQ na poziomie mędy. Jakiś śmieć na twym serwerze jeszcze za mnie się podaje. Pierdoli, że niby jest mną, ale jest to zwykły frajer. Ale najśmieszniejsze jest, że ty debilu to łykasz. I tak został wyjaśniony pajac pseudocelebryta. Wałdy, sraudy, chuja, warty. IQ jego widowni równe jest liczbie dopływów warty. Wałdy, sraudy, chuja, warty. Jeszcze raz podskoczysz, a będziesz kurwo martwy.